Tabela jest bardzo wyrównana, tutaj każdy mecz może zadecydować o tym, czy zagramy w playoffach, czy nie. Naszym celem jest zagrać w playoffach, dlatego cieszymy się, że tak miłym akcentem wchodzimy w ten nowy rok po tej świątecznej przerwie, kiedy odpoczęliśmy psychicznie, fizycznie. Naprawdę to był bardzo dobry mecz z naszej strony, cieszymy się i mam nadzieję, że takich spotkań będzie jeszcze więcej. To jest tradycja na tej hali, mamy świetnych kibiców, jeżdżą za nami po Polsce, naprawdę czuć ich wsparcie, czuć ich doping, także bardzo im za to dziękujemy.
Dziś zespół z Lubina był od nas lepszy po raz drugi. Prawda jest taka, że zostawiliśmy zespołowi z Lubina 6 punktów, co to oczywiście troszeczkę boli. Natomiast no, musimy się skupić na przyszłości, na następnych meczach. Prawda jest taka, że naszym celem jest utrzymanie, o to walczymy, o to walczymy. No i jesteśmy jak na razie na jak najlepszej drodze. Oczywiście porażki bolą, będziemy musieli wyciągnąć wnioski, ale myślę, że damy radę bez problemu się zmotywować następny mecz i walczyć o ligowe punkty.
Super. Super.
Jakość wzrosła znacząco, bo mamy teraz praktycznie wszystkich zdrowych zawodników i możemy ze sobą rywalizować. Ja od siebie <laughs> mogę tylko dodać, że to było moje pierwsze spotkanie w Lubinie bez bólu, tak? Także naprawdę ta praca, którą wykonujemy, idzie na dobre. Damian poskładał już rękę, zrosła się, wszystko jest super. Dzisiaj pokazał taką tak naprawdę tylko próbkę swoich możliwości i wierzę w to mocno, że będą się z Kubą tutaj super uzupełniać i będą potrafili po prostu wygrywać te mecze, może nie tyle co w pojedynkę, ale dokładać naprawdę sporą cegiełkę do naszych zwycięstw. A tak jak właśnie wspomniałeś, ta jakość na treningu jest dużo wyższa, dzięki temu możemy też dużo lepiej się prezentować na boisku, bo nie ma co ukrywać, jak jest 14 chłopaków gotowych do pracy, to jest zupełnie inaczej niż 11 i dajmy na to jeden członek sztabu w obronie, bo po prostu brakuje ludzi.